Witajcie w ulubieńcach miesiąca, miesiąca listopada. Dzisiaj będzie szybko, przynajmniej tak planuję, z uwagi na zapadający <laughs> zmrok. Wy tego jeszcze nie widzicie, ale robi się coraz ciemniej. Oczywiście tradycyjnie wyjęłam pół szuflady z tych moich pięknych pięknot. No ale słuchajcie, perfumy po to są, żeby się nimi cieszyć, żeby ich używać, żeby pięknie pachnieć. No chyba że się mylę, ale nie wydaje mi się. Jest tutaj troszeczkę nowości, jest tutaj troszeczkę staroci. Nie mam tutaj jakiegoś specjalnego układu tym razem, po prostu Wam je pokażę. Jeżeli oczywiście jesteście zainteresowani, zostańcie ze mną i zobaczcie, czegoż takiego używałam. Zacznę od inspiracji Mon Succes JFenzi. Dla mnie idealny klon Skandal. Choć był on idealny do pewnego momentu. Zaraz Wam powiem dlaczego. W każdym razie w wersji wody perfumowanej, jak na razie bardzo, bardzo, bardzo udany, bardzo mi się podoba. Słodko, ale nie przesłodzenie. Nie ma tutaj tego drapiącego miodu, więc bardzo mi się podoba. Ale, ale, ale. Nie mam go tu. Widzicie, chciałam zrobić przedpremierę. <laughs> Myślałam, że go tutaj wyciągnęłam. W każdym razie znalazłam perfumy w olejku. Właściwie znalazłam przypadkiem. To był totalny przypadek, ponieważ jestem w trakcie testów kolejnych perfum w olejku i tam jest właśnie jeden, który nazywa się Musk Scandal. Wiele mówiąca nazwa. I słuchajcie, one są po prostu idealne. One są tak piękne, one są piękniejsze od oryginalnego Skandalu. Są piękniejsze, o dziwo, od tego Mon Succes. Są po prostu idealne. To tak, taka przedpremierka troszeczkę z mojej strony. W każdym razie na pewno będę Wam o nich mówiła. Jest coś takiego, jeżeli ktoś z Was lubi ten zapach, znalazłam coś naprawdę interesującego z dobrymi parametrami. No dobrze, Mon Succes już był. No to teraz przejdźmy do tego maleństwa. Lamsat Harir. Lamsat Harir. <laughs> Nie pamiętam członu tego pierwszego, tej nazwy. I nie chciejcie, żebym Wam tutaj czytała, ponieważ to są naprawdę, to są takie miniaturki, takie drobinki, że to jest tragedia.
Tak, Lamsat Harir. I to z kolei w mojej opinii jest całkiem niezłe nawiązanie do Sì od Giorgio Armani. Ja mam je od niedawna, ale używam namiętnie i intensywnie, ponieważ uwielbiam, mam teraz bardzo, bardzo mocny, silny drive na te perfumy olejku. Przypominam, że kupiłam je w zawrotnej cenie poniżej 50 zł za 12 ml. Ktoś by mógł powiedzieć, ale to przecież dużo. Wcale, że nie. Zobaczcie. Olejki, perfumy w olejkach wystarczają na bardzo, bardzo długo. I ja mam tutaj na nie patencik. Kiedy miały swoją premierę, kiedy o nich mówiłam, wspominałam Wam, że tutaj te parametry są takie 6-godzinne w porównaniu do Musk, White Musk, Musk White, Musk My, <laughs> White Musk, gdzie spokojnie 12 godzin, no to połowa, jakby nie patrzeć czasu. Ale jeżeli ja je doaplikuję po około 3 godzinach, ten zapach jest ze mną przez cały dzień. Sprawdzone już kilka razy, kilkukrotnie działa. Ale nie musicie tego robić, jeżeli nie chcecie, aby ta początkowa słodycz cały czas z Wami była. Ja uwielbiam ten efekt, więc sobie odświeżam jeden raz i pachną na mnie przepięknie przez cały, calutki dzień, od rana do wieczora. Ale rozgaduję się trochę za mocno, a miało być szybko. Lolitaland, Lolita Lempicka. Tak, przypomniałam Wam o nich, tak, są już nieprodukowane, tak, mają jeszcze dobre ceny, tak, to jest kolejny słodziak. Jeżeli lubicie słodkie perfumy, zerknijcie na nie. I teraz tak. Nie zrażajcie się tym, co mówię na temat ich parametrów, ponieważ twierdzę, że są one przeciętne. Są osoby, na których te perfumy trwają bardzo, bardzo długo. Naprawdę. I będę to zawsze powtarzać. Kwestia parametrów jest bardzo często kwestią indywidualną. Na jednych jedne zapachy trzymają się dłużej, na innych krócej. Naprawdę. Warto sprawdzić, warto przetestować, również pora roku ma na to wpływ. Wiele, wiele czynników, dlatego nie zrażajcie się. A nuż widelec Lolitaland będzie u Was trwała również od rana do wieczora. U mnie tak nie jest, ale to nie jest problem. Ja ten zapach uwielbiam.
Pytacie się, czy są podobne do Girl of Now. Też je tutaj mam. Nie, dla mnie to są dwa zupełnie inne zapachy. Są słodkie, oba są słodkie, ale tutaj wiedzie prym co innego i w Girl of Now również. W każdym razie były, wyciągnęłam. Nie mogę się pozbyć tego natrętnego odruchu sięgania po Raghba Wood Intense. Dla mnie zdecydowanie lepsza wersja niż pierwowzór. Jest tutaj ciekawiej, nie jest tak słodko. Lubię, naprawdę. Bardzo lubię ten zapach. Cudne, dymne, takie dymne, troszeczkę ogniskowe otulenie. Wszystko odpowiednio wyważone w odpowiednich proporcjach. Sprawdźcie, sprawdźcie. No to tak, też. Angel Muse. Znowu nosiłam, znowu zbierały komplementy. Największy komplementogenniacz. Cóż to za słowo, jakiś neologizm powstał. Perfumy, za które dostaję najwięcej komplementów. Za żadne inne nie dostaję tak często komplementów jak za te perfumy, które są dosyć polaryzujące, ale zobaczcie, mimo wszystko okazuje się, że one otoczeniu się podobają. Naprawdę się podobają. Chyba że to takie specyficzne miejsce pracy. Nieważne, podobają się. No i mam tutaj Jimmy Choo I Want To. Testowałam wersję Forever. Co prawda najpierw tak, znaczy na razie tak delikatnie, nie było takiego, wiecie, testu globalnego, tak to nazwijmy. I wiecie co, mimo wszystko, może powiem brzydko, odszczekam moje słowa, ale te wolę bardziej. Bardziej mi się one podobają. W nich, w tej wersji Forever wyczuwam bardzo mocno DNA tych. Powiem szczerze, że tam, nie, no tutaj zdecydowanie bardziej mi się podoba. Mówię, nie było testów jeszcze globalnych, może zmienię zdanie, ale na razie ja jestem tutaj fanką pierwowzoru, oryginału. No i cały czas, cały czas męczymy Idole Nectar. Przepiękna, słodka kompozycja z różą, z karmelem, z popcornem. Nie ma nic lepszego, jeżeli chodzi o różę teraz. Fascynujący, tak Wam powiem, z rewelacyjnymi parametrami. Psiknę rano, wracam po pracy, pachnę, wieczorem pachnę. Również łapacz komplementów. Bardzo się podoba małym noskom.
Podobnie było z La Belle Le Parfum. Tutaj także mamy cudną słodycz i już troszkę w innym rodzaju. Nie jest ona tak ulepna jak w tym poprzednim, bo dla mnie La Belle jest mniej słodka niż Idole Nectar. W moim odczuciu. Oczywiście Wy możecie te zapachy odbierać zupełnie inaczej, ale nie. Tutaj jest mniej słodyczy, ale jest równocześnie bardziej tak kusząco, kobieco, tak trochę randkowo-pościelowo, o, tak to powiem. I dzisiaj do pracy nałożyłam to Mon Guerlain Intense. I nie tylko dzisiaj, ale także kilka dni temu i jeszcze wcześniej. <laughs> Jak zresztą widzicie, coraz mniej, coraz mniej. Całe szczęście, ten zapach ma bardzo ładną wydajność. Wystarczy kilka aplikacji, idziecie i pachniecie. Muszę przyznać, że ta początkowa faza z lawendą, teraz jest tak zimno, bo mamy -4, delikatnie mi irytuje. Ale potem sobie przypominam, że przecież one robią się takie piękne, lukrecjowe, waniliowe, otulające i takie ach, intensywne, że mi to nie przeszkadza. Wybaczam, nakładam i idę dalej. Właśnie coś mi się stało z paznokciem. Nieważne. No. Miał być duży flakon, ale jakoś tak się minęliśmy. No i Sylwia z kanału Perfumy z innej beczki przypomniała mi o nich. Jest to La Vie est Belle Eclat, wersja wody perfumowanej. Mój prezent urodzinowy jakiś czas temu kupiony. I mówię, no nie, no trzeba zacząć je używać. I powiem Wam tak, zrobiłam sobie krzywdę. Zrobiłam sobie krzywdę, ponieważ ja pamiętałam, że tutaj jest śliczny kwiat pomarańczy, taki bardzo słodko podany, ale też parametry były takie, bym powiedziała, spokojne. Dobre, ale spokojne. No to <laughs> niewiele myśląc, zrobiłam sobie deszczyk perfumowy i po chwili bardzo brzydko przeklnęłam. A co? Pochwalę się. Co prawda młodsze roczniki robią to zdecydowanie lepiej. Mówię o przeklinaniu. Taka anegdotka, jestem kiedyś w parku którą idziemy sobie na spacerek i nagle słyszę taką wiązankę, że słuchajcie, panowie budowlańcy na pewno by się zawstydzili. Na pewno. Okazało się, że to były dzieci, które znam. Nastolatki, dopiero rozpoczynające swoje naście lat. Powiem Wam, że to mnie poraża, poraża i przeraża. Nie wiedziałam, że można stworzyć taką kompozycję, ale nie o kompozycji słownej, tylko o kompozycji perfumowej. Piękne, mocne, intensywne. Za dużo je wtedy nałożyłam i zmęczyły mnie. O, jak one mnie zmęczyły, a nie było sposobu, żeby się ich pozbyć, bo nałożyłam je tradycyjnie dosyć sporą ilością tutaj na włosy, na skórę, na szyi. Więc nawet ściągnięcie bluzeczki nie pomogło i wymiana. Także dostałam pstryczka w nos od nich. Nie spodziewałam się takiej reakcji, powiem Wam. Dlatego teraz będę mądrzejsza i na spokojnie. Przecież one już dojrzały i są mocniejsze, naprawdę dużo mocniejsze niż były. Również bardzo przyjemnie zaskoczyła mnie Mazaji. Też kilka razy założyłam do pracy i tak sobie myślałam, że pewnie po kilku, czterech, może 5 godzinach przestanę je czuć, bo one tak mniej więcej, słuchajcie, pracowały u mnie. <laughs> A jakież było moje zdziwienie, kiedy one były ze mną również od rana do wieczora. Cały czas, non-stop, mocne, intensywne, bardzo projektujące. Zapach nie przypadł młodej do gustu, powiedziała, że śmierdzą. No, powiem, że jest dosyć specyficzny. Ostatnio Klaudia She-Wolf o nich mówiła, pozdrawiam Cię. <laughs> I powiedziała, że one są słodkie i świeże, owocowe bodajże też. Słuchajcie, owocowość ja w nich wyczuwam bardzo mocno. Tylko że dla mnie tutaj tej świeżości nie ma, ja jej nie czuję. Świeżość też czuł Chromidas, kiedy o nich mówił. Dla mnie to jest taka czysta, słodka, głęboka, intensywna esencja. Kolejny dowód na to, że potrafimy odebrać perfumy zupełnie inaczej. Zupełnie inaczej. Także nie dziwcie się, kiedy ja Wam o czymś opowiadam, a Wy zwariowała, czym ona mówi. Tak po prostu jest. Także mocarze. Oczywiście zatęskniłam za Girl of Now.
<sighs> Coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej. Sentyment do nich mam i się tylko zastanawiam, czy kupić właśnie oryginał, czy zapolować na na przykład Forever, czyli wersję z malinką, bo ona też mi się bardzo podoba. Shine już mam w zapasie. Muszę pomyśleć, muszę pomyśleć. Preferencje się trochę zmieniają. Teraz, gdybym miała robić ranking, one byłyby pewnie na ostatnim miejscu. Zobaczcie, jak kiedyś to wyglądało zupełnie inaczej. No, w każdym razie mam, używałam. No i mówię, zastanawiam się, co z nimi będzie dalej, czy pojawi się zapasik, czy może pójdę w inną stronę. No i teraz Exclusive Saffron, tak? Saffron. Szafran, ekskluzywny szafran, zapach inspirowany bardzo mocno zapachem od Caroliny Herrery z linii ekskluzywnej. Ja nie pamiętam, jak on się nazywał. W każdym razie, słuchajcie, z każdym dniem, kiedy on tutaj jest u mnie, nabiera coraz większej mocy. Pamiętam początki, były takie przeciętne, w porządku, tak jak mniej więcej z próbki testowej, którą miałam, ale zastosowałam je niedawno w domu i też padło brzydkie przekleństwo, ponieważ były diabelnie mocne. Męczyłam się z nimi trochę w domu. Więc już wiem, że z nimi trzeba ostrożniej. Zdecydowanie ostrożniej. Wyrobiły się, jak to się mówi, dojrzały i aplikacja zdecydowanie bardziej dyskretna niż sobie na to pozwoliłam ostatnim razem. Kiedy zakładam je na zewnątrz, wszystko jest w porządku, ładnie pracują, pięknie pracują, na tyle pięknie pracują, że zastanawiam się nad zakupem kolejnej flaszuni z tej linii. Będzie to prezent nie dla mnie, znaczy prezent, <laughs> sobie też robię prezenty, tylko dla mężczyzny, tak? Bo bardziej męskie są, ale kiedy męczę tą próbkę, bo jeszcze ją mam, powiem Wam, że coraz bardziej mi się podobają i one po prostu muszą się znaleźć. Mówię, nie do mojego użytku, a zostawiam sobie te, a tamte będą sprezentowane, bo Klaudia o nich mówiła, więc jeżeli bardzo Was zżera ciekawość, to idźcie do niej, będziecie wiedzieli, na cóż będę polować. Tutaj też pięknie, mocno, intensywnie. Ta czarna porzeczka okrutnie przejrzała, przedojrzała. Cały czas mi się podoba. Cały czas. No i tą dzisiejszą kompilacyjkę zakończymy Lalique Le Parfum. Nie mogło ich zabraknąć. Nie mogło. Cudny liść laurowy z wanilią. Piękne, klasyczne, tak inne od tego wszystkiego, co się teraz dzieje w mainstreamie. Zresztą nie tylko w mainstreamie, bo w niszy też. Jeżeli macie, wyciągnijcie. Nie będziecie pachnieć jak połowa miasta. Obiecuję. Poza tym zyskacie cudne otulenie, jednocześnie orzeźwienie. Dla mnie jest taki zapach ciepło-chłodny, trzymający na dystans i jednocześnie przyciągający. Zapach pełen skrajności, jak ten flakonik. Cudne. Uwielbiam. I się rozglądam. Tak to by mniej więcej wyglądało. Pewnie jak zawsze tradycyjnie coś tam jeszcze było używane, o czym zapomniałam, czego nie wyciągnęłam. Były takie pojedyncze bądź podwójne czasami nawet epizody. Na przykład to moje arabskie cudeńko. Patrzę teraz na butelkę i nie pamiętam nazwy. I to jest straszne, że nie pamiętam. <sighs> Dar Al-Hiya. O! Dar Al-Hiya była używana do podusi, do snu. Cudna, ale to jest pogoda zdecydowanie zbyt mocna na nie. Na dworze, w domku owszem, ale na dworze niekoniecznie. Też kwiatki, białe kwiatki, white flowers i coś chyba jeszcze, albo i nie. <laughs> Nie pamiętam nazwy, słuchajcie. Od Dossier. Także ostatnio też o nich Sylwia wspominała z kanału Perfumy z innej beczki. Dodała je do zapachu otulających, takich, wiecie, relaksujących, z tego co pamiętam. Zgadzam się, to jest zapach niesamowicie miękki, otulający, taki dający ukojenie. Ja już kiedyś zrobiłam taki filmik bodajże w zeszłym roku na temat takich zapachów. Jeżeli jesteście ciekawi, idźcie, zobaczcie, sprawdźcie. Jakieś wielkie nowości tam się nie pojawiły od tamtego momentu. I cóż, na dzisiaj to byłoby wszystko. Dziękuję Wam. Buziaki, całuski, ciasteczka. Do następnego razu. Pa!